Oż ty mordę. Rozpinamy hamulce, bo mnie ściągnęło. O. No, z powrotem hamulce, bo to jest nie... No nie ma żartów dzisiaj, nie? Cześć, witam was wszystkich w kolejnym filmie. Zazwyczaj jak nagrywam film z przejazdu do skupu do Czech, to odbywa się to w drugą stronę na pusto, a w związku z tym, że jest już połowa lutego, jest 7 rano i zrobiło się dość jasno, więc mogę coś nagrać, a chcę wam pokazać, w jakich ciężkich warunkach dzisiaj musimy przekroczyć tutaj pasmo górskie i granicę polsko-czeską. Ja już musiałem włączyć napęd, bo tylne koła miały zbyt duży uślizg. Jeszcze wczoraj pogoda była bardzo dobra, można powiedzieć, na transport, bo nie było w ogóle śniegu. Temperatury w granicach 0 stopni. No i przede wszystkim sucho, także tutaj byliśmy spokojni, ale o godzinie 17 zaczął padać deszcz ze śniegiem i dostaliśmy ostrzeżenia o możliwej gołoledzi w niższych partiach gór. No a tutaj wiadomo, wiedzieliśmy, czego się mamy spodziewać, że będzie jednak ciężko, więc musimy jechać dość ostrożnie z zestawami. Co prawda nie mamy dużo, bo na moją przyczepę jeszcze orkiszu by tak pewnie z 700 kg mogłoby wejść, a chyba ta partia orkiszu to już taka powiedzmy końcówka z magazynu. Mamy wrażenie, zobaczymy na wadze, ale mamy wrażenie, że ten konkretny orkisz, który ładowaliśmy na dwie ostatnie przyczepy, jest zdecydowanie lżejszy, więc ja myślę, że mam na przyczepie nie więcej jak 5 ton tylko, czyli w sumie ciągnę 8.
No ale mimo wszystko w takich warunkach drogowych, jadąc jeszcze chyba pół biedy pod górę, ale no z góry będzie trzeba uważać, żeby gdzieś tam przyczepa nie pchnęła zestawu i nie próbowała go w jakoś niebezpieczny sposób złamać. Wczoraj był taki pracowity dzień. Zaczynamy przygotowania na pełną skalę do wiosny, do ruszenia w pole. Myślę, że pewnie za 2-3 tygodnie w naszych warunkach już będziemy mogli się pokusić o jakieś pierwsze prace polowe. Bo jak widzicie, na razie u nas to jest biało. Rozpoczęliśmy czyszczenie materiału siewnego, płaskórki jarej do siewu. Wczoraj na rozgrzewkę wyczyściliśmy dla tutaj rolnika lokalnego, ekologicznego, który chciał zasiać płaskórkę, 750 kilo. A ładnie do big bagów to zapakowaliśmy, zważyliśmy. Kupiłem w końcu wagę do big bagów. Myślę, że to na gospodarstwie taka waga powinna być. My jej wcześniej nie mieliśmy i jak... O kurczę, ale dziury. I jak durnie workowaliśmy i ważyliśmy po 50 kilo. Całkowicie bez sensu, zwłaszcza że taka waga to jest koszt rzędu tam 300 zł. No i wygoda, nie? Big bag raz praz, podniesione, załadowane, a nie trzeba godzinę dźwigać worków, także no to ładnie nam to usprawniło pracę. Oczywiście czyszczenie materiału siewnego można to uznać za wstępne, niedokładne, no w ekologii ciężko nam jest doprowadzić do, zwłaszcza płaskórkę, to jest takie ziarno, które no trzeba mieć zestaw sit i czasami nawet dwukrotnie przeczyszczać. I pod warunkiem, że nie będzie nasion, które morfologią przypominają nasion płaskórki, bo tutaj wtedy tylko jeszcze sortownik optyczny mógłby coś wskórać. No ale przede wszystkim jakieś słomki, duże chwasty zostały odseparowane. Ja uważam, że materiał siewny jak na ekologię w porządku.
Przede wszystkim dlatego, że ja wcześniej otrzymywałem nawet od dużych firm materiał siewny płaskurki. Co prawda nie był to kwalifikat, no ale te duże firmy miały możliwość dokładnego przeczyszczenia tego ziarna i nigdy nie miałem tak czystego ziarna, jak uzyskujemy teraz. Myślę, że w następnym tygodniu Wam pokażę, jak to wygląda, trochę w takich jeszcze spartańskich warunkach, ale no, dużo się dzieje względem rewitalizacji na gospodarstwie i myślę, że ten rok i przyszły będzie przełomowy dla gospodarstwa, gdzie my wiele rzeczy będziemy mogli już finalnie postawić w tym miejscu, w którym to ma być, zmechanizować, zainwestować właśnie w takie jakieś proste ciągi technologiczne i będziemy mogli no, raz robić to w jakimś tam reżimie może nie tyle sanitarnym, co w takim jakiejś czystości, gdzieś tam nie będzie się na nas kurzyć, nie będzie jakichś problemów z ciągłym przestawianiem żmijek i tak dalej. No i zresztą wszystko powinno mieć jakieś tam swoje miejsce, mówię tutaj o narzędziach, warsztacie i tak dalej, i tak dalej, dodatkowym magazynie, suszarni, to wszystko ma zostać w jakiś tam sposób ucywilizowane. Także no, jestem dobrej myśli. No i chłopaki jeszcze... Aha, no oprócz tego dojechał wczoraj ASL, kolejna dostawa, także zbiorniki pełne, czekają na wiosnę. Kurczę, ale tutaj szaleństwo. A widać, jak tam spod kół daje. No i co? Aha, no przyjechał ASL, tą płaskurkę wyczyściliśmy. W ubiegłym tygodniu dojechało paliwo, także mamy na te pierwsze prace, pierwsze miesiące, myślę, aż do siewu gryki paliwo zabezpieczone. No czekamy z utęsknieniem na kopareczkę, bo dla niej mamy też dużo pracy. No ale ona wiadomo, swoje musi odstać gdzieś tam, tych prac jest dużo, a nie jesteśmy przecież jedyni, którzy chcą mieć naprawiane maszyny. Są jakieś kolejki, trzeba oczekiwać na części, na podwykonawców gdzieś tam, także no to ten czas naprawy się wydłuża, no ale no przy tak można powiedzieć gruntownym remoncie, no tego trzeba było się spodziewać. Właśnie przejechaliśmy na stronę czeską, no i teraz Będziemy powoli się staczać, trzeba jechać powoli, żeby nie narobić sobie jakichś tutaj szkód. Chciałbym zobaczyć, jaka jest temperatura. U nas było na gospodarstwie -2, tutaj myślę, że będzie mroźnie, -3,5 tylko, tak nie ma mrozów, ale zobaczymy, bo ostatnio była taka anomalia, że u nas było na plusie, a po tej stronie góry, tam w dolince, na magazynie było -10. No zobaczymy jak tym razem, no i jestem ciekaw, ile tej gryki. No panie szeryfie, proszę mnie nie popędzać, to nie ma co szarżować. Bo zrypać się tam na sam dół, no to wiecie, dobry Jezu, a nasz panie. I to tyle byłoby z tego jeżdżenia. No także wielkimi krokami się zbliżamy do rozpoczęcia sezonu. Mam ważny dla was komunikat w sprawie ostatniego filmu, w którym mówiłem o niezapłaconej do końca fakturze, o tym, że nie popuszczę. Dostałem bardzo duży odzew od was. Wielu rolników do mnie napisało wiadomości, że jest w podobnej sytuacji, co mają robić. Więc opowiem wam, jak sprawy się mają u nas tutaj na gospodarstwie w tej chwili, bo ja na przykład jestem już po pierwszych przesłuchaniach w związku z zawiadomieniem o możliwości popełnienia przestępstwa z kodeksu karnego artykuł 286. Także no, opowiem wam, ile było tego orkiszu finalnie i w drodze powrotnej, jak to tam wygląda sprawa z windykacją swoich należności. Trzymajcie się, do zobaczenia później. Cześć. No i cześć, wracamy już po rozładunku. Trochę to trwało, no bo mieli tam chłopaki problem z uruchomieniem kosza zasypowego i podajnika. Nie było, okazuje się, <laughs> miejsca już na nasz orkisz i musieli do takich specjalnych, oni mają przygotowane takie specjalne kontenery na przyczepie hakowej. No i się do tego rozładowywaliśmy. Trochę to mi tam zeszło. O kurczę, ale mnie rzuciło na zakręcie. Nie ma co wariować. No powiem wam, że widziałem, jak Coś tam szeryfa zaczęło rzucać. No, no. Nie ma co szarżować. Ciul, włączam napęd. Niby przy dużych prędkościach się nie powinno, ale chyba jak jest tak ślisko, to się nic nie stanie. No w każdym razie uruchomili nareszcie ten podajnik. Wydaje mi się, że spodziewali się, że nie przyjedziemy. Przez to, że w nocy właśnie tak dopadało śniegu, jest gołoleć, ślisko, ale takie warunki nas nie przestraszą. Czy co prawda jakby były większe przyczepy, na przykład jakbym miał z tyłu nie szóstkę, tylko dwunastkę, to już bym z większym respektem rozważał, czy jechać, czy nie. No a tu miałem szóstkę, czyli małą przyczepę jak na ten traktor. O kurczę. I na przyczepie niedużo, 4,5 tony orkiszu. Zarówno ja, jak i tato. Tato miał, żeby was nie skłamać, 4450 kilo, ja 4500 równe. No, także magazyn jest pusty w tej chwili i następne sprzedaże dopiero po przyszłych żniwach. Co cieszy, to cena orkiszu podskoczyła. Nie wiem, czy podskoczyła globalnie dla wszystkich, czy tylko dla mnie. Bo tutaj pracownicy wygadali się podczas rozładunku, że mój orkisz jest bardzo ładny, gruby, duży, a w tym roku był bardzo duży udział. Oż ty mordę. Rozpinamy hamulce, bo mnie ściągnęło. O. No, z powrotem hamulce, bo to jest nie... No nie ma żartów dzisiaj, nie?
Nie ma żartów, jednym słowem. Oh. Bo się poskarżyli, a czy poskarżyli się? No pochwalili mój orkisz, że jest bardzo ładny w stosunku do tego, co i oni sami mają, bo mają też duże gospodarstwo i tego, co sprowadzają z innych krajów, głównie z Niemiec się okazuje. No to więc Pawełek poszedł do kierownika negocjować cenę. Więc tam 90 zł na tonie mam więcej niż do tej pory sprzedawałem w ostatnim czasie, więc no super, no się cieszę, bo te 90 zł na tych 9 tonach to powiem wam, że mam dzisiaj, jutro i pojutrze fajne narty. <laughs> Za darmożkę można byłoby powiedzieć, tak? No, a myślę, że tak ładnie śnieg popadał świeży, warto wykorzystać sytuację i pojechać faktycznie na narty. Zwłaszcza, że jeszcze w tym roku nie byłem, no a mieszkam przy samym wyciągu narciarskim, no to już jest w ogóle rozpacz. Dobrze, ale teraz do meritum sprawy, bo się rozgadałem. Tak jak wam zapowiadałem, nie odpuszczam młynowi Pogorzelec, spółce z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Kędzierzynie-Koźlu. I będę walczył do samego końca o swoją należność, niezależnie czy to jest 6 tysięcy, 16 czy 60. Powiedziałem nie i koniec. I tylko wasze wiadomości, które tak licznie napłynęły do mnie na skrzynkę odbiorczą, na mailu, na Facebooku, na Instagramie, że wam również niekoniecznie ten sam kontrahent jest dłużny i to duże kwoty za płody rolne. No słuchajcie, myślałem, że jednak skala tego typu oszustw jest dużo mniejsza, a okazuje się, że wracamy jakieś do lat 90. i początku lat 2000, gdzie no z tymi płatnościami były problemy. I uważam, że my jako rolnicy w takich sytuacjach nie możemy zrobić nawet kroku wstecz. Koniec. Wiem, że to czasami się wiąże z jakimś stresem, z problemami takimi, czy dodatkowymi obowiązkami, ale jak będziemy popuszczać 2000, 4000, 6000, zaraz będzie 10, 20 i tak jak wy mi piszecie, 43,5 tysiąca ktoś nie zapłacił, 20 tysięcy ktoś nie zapłacił, 150 tysięcy ktoś nie zapłacił. No to słuchajcie, jeżeli będziemy biernie Na to wszystko patrzeć i najlepiej psioczyć, albo polskie prawo chroni oszustów, bo on ma chęć zapłaty, bo coś tam zapłacił. Nie do końca tak jest. Dlatego was proszę, żebyście walczyli o swoje, bo tylko w taki sposób możemy wyeliminować z rynku kontrahentów, którzy są nieuczciwi. I zgodnie z moimi zapowiedziami i z tym, co się dowiedziałem od was w komentarzach pod moim filmem oraz od radcy prawnego, wystawiłem od razu notę odsetkową, została ona przesłana do tego młyna i następnie powiadomiłem ich drogą elektroniczną, że składam do zawiadomienia do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa z artykułu Kodeksu Karnego 286. I koniec. Wczoraj półtora godziny byłem przesłuchiwany w tej sprawie. No cóż wam mogę powiedzieć? To nie jest pierwszy przypadek. Ja nie jestem pierwszym przypadkiem. Tak? I mam nadzieję, że moje wyjaśnienia były na tyle mocne, że prokuratura stwierdzi prawdopodobieństwo popełnienia czynu zabronionego i będzie toczone dalsze postępowanie. I słuchajcie, przy transakcjach, zwłaszcza z jakimiś nieznanymi kontrahentami, musicie na przyszłość zabezpieczyć następujące rzeczy. Oczywiście WZ-ki muszą być podbite przy dostawie towaru, czy tam listy przewozowe, cokolwiek, to musi być. Jeśli sami nie wieźliście towaru, wiózł wam to jakiś przewoźnik, weźcie fakturę. To jest też dowód na to, że towar został dostarczony. Potem wystawiacie fakturę, upewnijcie się, że została wysłana drogą elektroniczną. Jeżeli dostaliście drogą elektroniczną potwierdzenie, że ona została odebrana, jest ok. W przeciwnym wypadku wyślijcie ją również przesyłką poleconą. Trudno, ja wiem, że to czasami się nie chce pójść na pocztę, poświęcić pół godziny i 10 zł na przesyłkę poleconą, ale to jest naprawdę w przypadku, kiedy sprawy się skomplikują, to jest naprawdę istotne z naszego rolniczego punktu widzenia. I co jest bardzo ważne, nie wiem, jak to wygląda w sprzedaży produktów konwencjonalnych, ale myślę, że też często tak jest, że przed dostawą spisujecie umowy. Ale ślisko. Jeżeli spisujecie umowy, To musicie dopilnować, żeby to nie było tak, że oni wysyłają wam kontrahent, druga strona umowę niepodpisaną, wy podpisujecie, odsyłacie i nie dostajecie podpisanej umowy z powrotem. To jest celowe działanie nieuczciwych kontrahentów na to, żebyście później mieli problemy bez tej umowy na wpisanie ich na listę dłużników, chociażby w biurze informacji gospodarczej. Także te rzeczy z punktu widzenia naszego są bardzo istotne i musicie o takie rzeczy zadbać. Dlaczego? To nie gwarantuję wam, że ktoś wam zapłaci, ale na samym początku postępowania minimalizujecie ryzyko, że prokuratura czy policja wypnie na was przysłowiowy tyłek w momencie, kiedy powie, że nie dopełniliście pewnych formalnych rzeczy. Także dla mnie to jest ważne. Całe szczęście u mnie jest cała historia mailowych wiadomości, bo chociażby Młyn Pogorzelec wysłał mi umowę bez podpisu. Wysłał mi ją po fakcie dostarczenia towaru. I według w mojej opinii zrobił to całkowicie celowo, a moje późniejsze próby, dawno, dawno temu, jeszcze przed tym, jak zgłosiłem sprawę do prokuratury, prośby o odzyskanie umowy z podpisem kończyły się fiaskiem. Więc naprawdę są rzeczy, na które musicie uważać, chociaż dzięki temu, że tak młyn postąpił, tutaj jestem, jak byłem po przesłuchaniu, no występują przesłanki do popełnienia czynu zabronionego i na pewno będzie postępowanie toczone dalej przeciwko panu Dariuszowi Majowi, nie wiem, czy się odmienia chyba, który jest prezesem spółki. I tak jak powiedziałem, niezależnie czy to jest 600 zł, 6000, 16 czy 60, ani kroku wstecz. Ja się nie cofnę i nawet gdybym miał dzisiaj przegrać, to już będę mądrzejszy przy następnych transakcjach, jakich błędów nie popełnić, a dzięki temu też będę mógł jakieś informacje wam przekazać. I myślę, że to jest bardzo, ale to bardzo istotne. I mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu filmu. Na ten moment to jest wszystko. O kurczę, mam jakiś telefon, także muszę odebrać i widzimy się już chyba przy pracach polowych. Do usłyszenia, na razie, cześć.